To klakson Forda A należącego do kolekcji starych samochodów pana Piotra Ozimka, prezesa zarządu firmy transportowej epo Trans Logistics. Auto niemal wiekowe, jest ciekawe pod wieloma względami i stale cieszy właściciela.
Ford A z 1931 roku, a więc aktualnie na dzień dzisiejszy ma już skończone 91 lat i 92 rok istnienia albo życia tego pojazdu rozpoczął. Piękny samochód, to samochód, który zmotoryzował całą Amerykę. Pojazd ten został nabyty przez nas 2 lata temu w okolicy Monachium w Niemczech. On był w o wiele gorszym stanie niżeli jest teraz, wymagał renowacji. No i dzisiaj wygląda tak, jak wygląda. To Państwo widzicie, jak wygląda. A więc dlaczego go nabyłem? No bo mi się taki spodobał, takiego szukałem, taki chciałem mieć. Posiada silnik dolnozaworowy o pojemności 3,3 litra. Natomiast jeżeli chodzi o moc jego, to moc jego wynosi 39 koni mechanicznych. Posiada trzystopniową skrzynię biegów, niesynchronizowaną, a więc przy jeździe takim samochodem konieczne było używanie podwójnego wysprzęglania sprzęgła. Był to bardzo nowoczesny samochód jak na początek lat 30., bo na przykład posiadał już hydrauliczny układ hamulcowy. Ten pojazd ma już w roku 1931 wyprodukowany, ma klimatyzację. Oczywiście klimatyzację naturalną, bo ta przednia szyba, która tutaj jest, dwustopniowo jest otwierana do góry. Bardzo niski stopień sprężania, bardzo łatwo się kręci. No, zużycie paliwa jest znacznie większe niżeli dzisiejszych współczesnych samochodów. Można powiedzieć dwukrotnie większe, bo oscyluje w granicach 13-14 litrów na 100 kilometrów. Zbiornik paliwa usytuowany tutaj u góry i rurko opadowo paliwo spływa do gaźnika przy silniku. Przy kierownicy jest dźwignia zmiany kąta wyprzedzenia zapłonu. Regulujemy kąt wyprzedzenia zapłonu na słuch w zależności od tego, jak silnik jest nagrzany, ustawiamy ten zapłon. W tym korku wlewu cieczy chłodzącej do chłodnicy znajduje się ciecz taka czerwona, która w miarę wzrostu temperatury podnosi się, jest coraz wyżej i kierowca widzi, jaka jest temperatura. Ciekawą rzeczą jest również, że instalacja elektryczna w tym pojeździe jest 6-woltowa. Zainteresowanie ludzi jest bardzo duże tym pojazdem. Gdy podjadę w jakieś miejsce, szczególnie w jakieś miejsce, gdzie znajduje się bardzo dużo osób, na przykład jakiś rynek, czy jakieś inne atrakcyjne miejsca w miejscowości, do której pojadę, To stając tam wzbudza wielkie zainteresowanie i wielu ludzi podchodzi, pyta się o dane techniczne, o silnik, pyta się o co to za pojazd, z którego to roku.
Ale i nawet młodszym fanom motoryzacji na pewno zwilgotniały oczy na jego widok. Na program zaprosiła Motowizja, patron medialny zlotu Master Truck, Opole, 14-16 lipca.